Nie marnować zasobów i ograniczać ich użycie to aspekty coraz ważniejsze dla klientów salonów łazienkowych, którzy również przede wszystkim chcą pięknie i estetycznie wyposażyć swoje wnętrza. Firmy muszą mieć dzisiaj gotową odpowiedź na te wymagania. Oprócz aspektów ekologicznych w branży wyposażenia wnętrz wciąż od lat i niezmiennie kluczową rolę odgrywa oczywiście design i wygląd produktów. Marka FDESIGN świadomie łączy wszystkie te komponenty i oferuje produkt, który jest odpowiedzialny ekologicznie, trwały, dobry jakościowo, przemyślany pod kątem funkcjonalności, ale też przede wszystkim jest piękny w formie i to zadowala najbardziej wymagających klientów.
Produkty oferowane w marce FDESIGN posiadają szereg funkcji, które ułatwiają codzienne życie. Jedną z nich jest funkcja Cold Start, która pozwala uruchomić jednym ruchem zimną wodę. Kolejną zastosowaną w rączkach natryskowych jest funkcja R-In, która pozwala oszczędzać wodę, jak również korzystać z obfitego i komfortowego strumienia podczas brania kąpieli. Baterie posiadają również głowice termostatyczne, ruchome i gięte wylewki. Do produkcji baterii marki FDESIGN używamy najlepszych na świecie komponentów, takich jak głowice ceramiczne i perlatory. Dzięki temu możemy zaoferować klientowi ponadstandardową 7-letnią gwarancję na główne elementy produktu. Klienci otrzymują od nas również serwis dojazdowy na terenie całej Polski z szybkim czasem reakcji wynoszącym 24 godziny.
Armatura w łazienkach i kuchniach dopełnia całości projektu. Jest ważnym detalem, który wpływa na jego charakter. To tak jak dobrze dobrana biżuteria może podkreślić piękno ubioru. Produkty marki FDESIGN mają wyważone wzorniczo formy. To decyduje o ich ponadczasowości i na pewno nie znudzą się po kilku latach. Na szczególną uwagę zasługują linie Meandro, Zafiro i Ardesia, których siłą zdecydowanie jest prostota. Baterie Zafiro i Ardesia łączą w sobie kolor czarny z różowym złotem oraz błysk z matem. Ten kontrast dodaje ich formom lekkości. Na elementach złotych o miedzianym zabarwieniu światło pięknie się odbija i dzięki temu dodaje blasku wnętrzu. Staje się ono bardziej luksusowe. Ich geometryczne kształty pasują zarówno do wnętrz minimalistycznych, nowoczesnych, ale także do wnętrz bardziej klasycznych. Można śmiało powiedzieć, że są one uniwersalne i w połączeniu na przykład z naturalnym kamieniem z drewnem mają szansę stworzyć harmonijną całość. Produkty FDESIGN widziałabym w moich projektach o tym graficznym wyrazie, ale także we wnętrzach loftowych. Mają szansę złagodzić ich surowość. Połączenie różowego złota z betonem może wyglądać bardzo interesująco.
Nad stworzeniem oferty FDESIGN pracował zespół doświadczonych specjalistów, przed którymi został postawiony cel produkt na lata. Dało to świetną możliwość do zastosowania wszystkich nowoczesnych rozwiązań, jeszcze trwalszych komponentów, wymianę doświadczeń oraz spostrzeżeń z rynku. Proponujemy pełne kolekcje zawierające również takie elementy jak deszczownie, syfony, przyłącza kątowe. Wszystkie elementy do siebie wzorniczo dopasowane. Obserwując zmiany w sposobie życia, mieszkania i pracy, wiemy, że klienci zaczynają inaczej myśleć, mniej marnować, wybierać marki odpowiedzialne, a taką właśnie jesteśmy. FD to świetny projekt, który wyraża inną ideę spojrzenia na wyposażenie łazienek. Dla nas to początek nowej drogi, początek oferty, którą będziemy rozwijać, produktów, które chcemy ciągle udoskonalać.